Ula nie grała czysto w sanatorium. Zdzisław ujawnia kulisy. Sanatorium Miłości wzbudziło sporo niesmaku wśród widzów. Szczególnie finał randkowego show i afera z powodu wybrania na królową turnusu Urszuli z Poznania nie spodobały się fanom. Całą swoją niechęć przelali na Annę i Gosię, które głośno protestowały przeciw Uli. Okazuje się, że konflikt kuracjuszek wyglądał zupełnie inaczej niż wszyscy myśleli. Sanatorium Miłości. Afera w finałowym odcinku. Sanatorium Miłości siedem zakończyło się ogromnym skandalem. Wybrana na królową turnusu Urszula usłyszała od koleżanek, że się nie nadaje do tej roli. Widzowie z kolei przecierali oczy ze zdumienia, jak można się zachowywać w taki sposób i zazdrościć komuś wygranej. Anna z Lubska i Małgorzata z Toskanii zostały mocno skrytykowane. W ich obronie staje jednak Zdzisław z Gryfina. Dlaczego? Sanatorium Miłości. Zdzisław ujawnił kulisy. Było inaczej niż wszyscy myśleli. Zdzisław z Sanatorium Miłości siedem podkochiwał się w Annie z Lubska i liczył, że jego uczucie zostanie odwzajemnione. Niestety nic z tego nie wyszło. Dzisiaj kuracjusz ma nową partnerkę, którą poznał w Ciechocinku. Przedstawił ją w pytaniu na śniadanie. Do Anny nie czuje urazy, że dała mu kosza, ale też ich relacje bardzo osłabły. Jak wyznał nie tak dawno. Miałem kontakt ze wszystkimi i dopiero po zakończeniu edycji dowiedziałem się, że była grupa, która miała ogromny wpływ na niektóre decyzje. Zmówili się, ale nie będę mówił kto. Wyciągnąłem z programu dużo wniosków. To mnie zniesmaczyło, bo nie powinno tak być. Ja się z nimi zżyłem, a jednak było knucie i intrygi. Wyjawił król siedem sezonu Zdzisław z Gryfina. Kiedy jednak po emisji finału do Zdzisława dotarły informacje, że Anna i Małgorzata są krytykowane przez widzów, postanowił zabrać głos. Sanatorium Miłości. Ujawnił scysję królowej turnusu za nią. Jak się okazuje, między kuracjuszkami od początku dochodziło do konfliktów. Produkcja nie pokazała wszystkiego. Tymczasem Anna, Małgorzata i Urszula kłóciły się już wcześniej.
Kilka razy pokazano wypowiedzi Uli, kiedy krytykowała zachowanie Anny wobec Edmunda. Wyśmiewała też Małgorzatę i to, jak traktuje Marka. Został wybrany tylko jakiś odcinek, element filmowania, nie wszystko było pokazane. I Anka i Gosia po prostu miały parę scesji z Ulą podczas programu i to się ciągnęło. Kropka. Nieraz takie robienie sobie na złości to trwało i nasilało się pod koniec programu. Dlatego widzę reakcję Ani i Gosi, ale też będę je bronił, dlatego, że postępowanie drugiej strony też było nie fair. Nie tylko jedna strona jest winna, trzeba to wypośrodkować, przekonywał Zdzisław.